Warszawa, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty. Czas dzikiego kapitalizmu, wielkich fortun i mrocznych układów. W tym świecie, gdzie prawda często miała swoją cenę, Piotr Wróblewski był jednym z nielicznych, którzy nie byli na sprzedaż. Był dziennikarzem śledczym z krwi i kości, człowiekiem, który wierzył, że jego praca ma sens. I właśnie ta wiara zaprowadziła go na skraj przepaści. Gdy pracował nad swoim ostatnim, najważniejszym reportażem, zniknął bez śladu. Po prostu wyszedł z redakcji i nigdy nie wrócił. Przez dwadzieścia pięć lat jego sprawa była symbolem porażki młodego państwa w starciu z siłami, które wolały działać w cieniu. Oficjalnie uznano, że uciekł, że miał długi, że sam był częścią mrocznego świata, który opisywał, ale jego żona i przyjaciele nigdy w to nie uwierzyli. Aż do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdy podczas rozbiórki starego postsowieckiego biurowca robotnicy natrafili na coś, co zmieniło wszystko. W zamurowanej wnęce w ścianie znaleziono mały dyktafon. W środku była jedna, jedyna kaseta. To nie jest tylko historia o zaginionym dziennikarzu, to opowieść o głosie, który przetrwał dwadzieścia pięć lat w absolutnej ciszy. Głosie, który nagrał prawdę tak szokującą, że musiała zostać pogrzebana razem z człowiekiem, który ją odkrył. Zapraszamy do wysłuchania tego, co zarejestrowała taśma Piotra Wróblewskiego. To podróż do serca ciemności polskiej transformacji. Śledztwo, w którym jedynym świadkiem jest dźwięk. Dowiemy się, nad czym pracował Piotr, z kim rozmawiał w swoich ostatnich godzinach i dlaczego jego zniknięcie było na rękę ludziom na najwyższych szczeblach władzy i biznesu. To historia o tym, że można zabić dziennikarza, ale nie da się zabić prawdy, którą odkrył. Zwłaszcza gdy została ona nagrana na taśmie magnetycznej, cierpliwie czekającej na swój czas w betonowym grobowcu. Ta opowieść to także hołd dla Anny, żony Piotra, której miłość i determinacja przez ćwierć wieku nie pozwoliły, by pamięć o jej mężu została zhańbiona i zapomniana. Jej walka o jego dobre imię była równie ważna, co praca samego Piotra. To dzięki niej, gdy głos z przeszłości w końcu przemówił, znalazł się ktoś, kto był gotów go wysłuchać i zrozumieć jego przesłanie. Naciśnij play i posłuchaj prawdy, za którą Piotr Wróblewski oddał życie. Prawdy, która po dwudziestu pięciu latach wstrząsnęła Polską i zmusiła nas do zadania sobie pytania, ile jeszcze takich historii czeka na swoje odkrycie w fundamentach naszego nowego świata.
Ile głosów wciąż czeka, by zostać usłyszanymi? Był piętnastego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Warszawa tętniła energią końca wieku. Na ulicach mieszały się luksusowe, zachodnie samochody z rozklekotanymi polonezami, a w szklanych wieżowcach nowi biznesmeni dobijali interesów życia. W tym krajobrazie Piotr Wróblewski, dziennikarz śledczy niezależnej gazety Fakty, czuł się jak ryba w wodzie. Tropił afery, demaskował układy i wierzył, że jego artykuły mogą zmieniać rzeczywistość na lepsze. Od kilku miesięcy pracował nad tematem prywatyzacji państwowego giganta chemicznego, zakładów Chemitex. Była to jedna z największych i najbardziej kontrowersyjnych transakcji tamtych lat. Piotr miał dowody na to, że firma została sprzedana za ułamek wartości spółce Krzak z Cypru, za którą stali wpływowi polscy politycy i ludzie z półświatka. Był to temat, który mógł zatrząść rządem. Tego dnia, około godziny siedemnastej, Piotr zadzwonił do swojego redaktora naczelnego. Jego głos był podekscytowany. Mam to, stary, mam nagranie. Mój informator w końcu pękł i opowiedział wszystko, z nazwiskami, numerami kont. To jest bomba atomowa. Umówili się na spotkanie w redakcji następnego dnia rano. Piotr miał przynieść kasetę i zacząć pisać artykuł, który miał być najważniejszym w jego karierze. Po tym telefonie Piotr wyszedł ze swojego małego biura w centrum miasta. Powiedział sekretarce, że jedzie na ostatnie, krótkie spotkanie, a potem prosto do domu. Jego żona, Anna, czekała na niego z kolacją. Nigdy nie dotarł. Gdy nie wracał i nie odbierał telefonu komórkowego, wówczas rzadkości, Anna zaczęła się martwić. O północy zawiadomiła policję. Rozpoczęły się poszukiwania, które od początku wyglądały jak szukanie igły w stogu siana. Następnego dnia rano jego samochód, stary Opel Vectra, został znaleziony na parkingu nad Wisłą niedaleko mostu Świętokrzyskiego. Drzwi były zamknięte, w środku nie było żadnych śladów walki. Samochód był niemal sterylnie czysty, jakby ktoś go dokładnie wytarł. Nie było ani portfela, ani telefonu, ani, co najważniejsze, dyktafonu z kasetą, o której mówił redaktorowi. Piotr Wróblewski zniknął. Policja początkowo potraktowała sprawę priorytetowo, ale śledztwo szybko utknęło w martwym punkcie. Przesłuchano polityków i biznesmenów, których nazwiska pojawiały się w notatkach Piotra. Wszyscy mieli żelazne alibi i najlepszych adwokatów. Informator, z którym miał się spotkać, nigdy się nie zgłosił. Prawdopodobnie również zniknął. Po kilku tygodniach intensywnych, ale bezowocnych poszukiwań sprawa zaczęła cichnąć.
Piotr stał się kolejną ofiarą mrocznych czasów transformacji. Śledztwo w sprawie zniknięcia Piotra Wróblewskiego stało się podręcznikowym przykładem tego, jak potężne układy potrafią chronić swoje interesy. Każda próba dotarcia do prawdy przez garstkę uczciwych policjantów i prokuratorów kończyła się uderzeniem w niewidzialny mur. Kluczowe dokumenty z prywatyzacji Chemiteksu zostały utajnione pod pretekstem tajemnicy handlowej. Potencjalni świadkowie, niższej rangi pracownicy firmy, nagle tracili pamięć lub wyjeżdżali z kraju. W mediach, które początkowo szeroko opisywały sprawę, nagle zapanowała cisza. Redaktor naczelny gazety, w której pracował Piotr, dostał przyjacielską radę od jednego z właścicieli koncernu medialnego, by nie kopał zbyt głęboko, bo może znaleźć coś, co zaszkodzi jemu i gazecie. Temat zniknięcia dziennikarza stał się niewygodny. Zaczęto za to subtelnie lansować inną narrację. Zaczęły pojawiać się kontrolowane przecieki do prasy brukowej. Anonimowi znajomi Piotra opowiadali o jego rzekomych długach hazardowych, o problemach w małżeństwie, o kontaktach z gangsterami. Z ofiary powoli stawał się podejrzanym. Sugerowano, że być może sam był zamieszany w jakieś brudne interesy i musiał uciekać, albo że padł ofiarą porachunków wewnątrz półświatka. Ta kampania oszczerstw miała na celu zdyskredytowanie go i jego pracy. Dla Anny, jego żony, był to najboleśniejszy cios. Nie dość, że straciła męża, to jeszcze musiała patrzeć, jak niszczone jest jego dobre imię. Wiedziała, że to wszystko kłamstwa. Piotr był człowiekiem krystalicznie uczciwym, czasem aż do bólu naiwnym w swojej wierze w sprawiedliwość. Nie miał żadnych długów, a ich małżeństwo było szczęśliwe. Ale jej głos był zbyt słaby, by przebić się przez mur milczenia i dezinformacji. Oficjalne śledztwo umorzono po dwóch latach z powodu niewykrycia sprawców. Sprawa Piotra Wróblewskiego została zamknięta i odłożona na półkę w policyjnym archiwum. Stała się przestrogą dla innych dziennikarzy. Pokazała, że w Nowej Polsce są tematy, których lepiej nie dotykać i ludzie, o których lepiej nie pisać. Zwyciężył strach i cynizm, a odpowiedzią na pytanie, co stało się z Piotrem, było milczenie. Cięższe niż betonowe płyty warszawskich osiedli. Anna została sama. Została z pustym mieszkaniem, z pytaniami bez odpowiedzi i z rosnącym poczuciem bezsilności. Ale w jej sercu obok bólu rosła też determinacja. Postanowiła, że nie pozwoli, by historia jej męża została zapomniana.
Postanowiła, że sama stanie się strażniczką jego pamięci i będzie walczyć o prawdę, nawet jeśli miałoby to potrwać całe jej życie. Nie wiedziała wtedy, że ta walka potrwa dokładnie dwadzieścia pięć lat. Po umorzeniu śledztwa Anna Wróblewska rozpoczęła swoją własną, samotną wojnę o prawdę. Nie miała pieniędzy ani wpływów, ale miała coś o wiele cenniejszego – niezłomną wolę i miłość do męża. Jej pierwszym krokiem było założenie wraz z byłym redaktorem naczelnym Piotra Fundacji imienia Piotra Wróblewskiego Głos Prawdy. Fundacja miała na celu wspieranie młodych, niezależnych dziennikarzy śledczych i monitorowanie nierozwiązanych spraw dotyczących przemocy wobec mediów. Każdego roku, w rocznicę zniknięcia Piotra, fundacja organizowała konferencję prasową, na której Anna przypominała o sprawie swojego męża. Mówiła o zaniechaniach prokuratury, o zastraszaniu świadków, o murze milczenia. Przez pierwsze lata jej głos był niemal niesłyszalny, ignorowany przez główne media, ale z czasem, dzięki jej uporowi, historia Piotra stała się symbolem patologii polskiego życia publicznego. Anna nauczyła się być detektywem. Godzinami analizowała notatki męża, próbując odtworzyć jego tok myślenia, zidentyfikować informatora, którego nazywał w zapiskach tylko Adam. Spotykała się z byłymi pracownikami Chemiteksu, z policjantami, którzy pracowali przy sprawie, a nawet, ryzykując wiele, próbowała dotrzeć do ludzi z półświatka. Jej działania nie pozostały niezauważone. Dostawała głuche telefony, ktoś włamał się do jej mieszkania i zniszczył archiwum Piotra, ale to jej nie zatrzymało. W dwa tysiące dziesiątym roku, w dziesiątą rocznicę zniknięcia, fundacja ustanowiła doroczną nagrodę imienia Piotra Wróblewskiego dla najlepszego reportażu śledczego roku. Nagroda szybko zyskała prestiż w środowisku dziennikarskim. Stała się najważniejszym wyróżnieniem dla tych, którzy, tak jak Piotr, mieli odwagę zadawać niewygodne pytania. Każda gala wręczenia nagród była manifestacją pamięci i solidarności z zaginionym dziennikarzem. Mimo upływu lat Anna nigdy nie straciła nadziei na odnalezienie tej jednej kluczowej kasety. Wierzyła, że Piotr, jako doświadczony dziennikarz, musiał ją gdzieś zabezpieczyć. Przez lata snuła różne scenariusze. Może ukrył ją w skrytce bankowej pod fałszywym nazwiskiem.
Może przekazał komuś zaufanemu, a może informator Adam zdołał ją ukryć, zanim i on zniknął. Ta myśl nie dawała jej spokoju. Jej życie stało się czekaniem. Czekała na telefon, na list, na jakikolwiek znak. Przyjaciele radzili jej, by zaczęła żyć na nowo, by pogodziła się ze stratą. Ale ona nie potrafiła. Czuła, że jest to winna Piotrowi. Jej wierność jego pamięci była ostatnim aktem miłości. Była jej sposobem na to, by jego ostatni reportaż, ten najważniejszy, wciąż był pisany, nawet jeśli tylko w jej sercu. dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ćwierć wieku po zniknięciu Piotra. Stary betonowy biurowiec po dawnych zakładach Chemitex na obrzeżach Warszawy, od lat stojący pusty, w końcu szedł pod młot. Nowy deweloper planował zburzyć relikt przeszłości i postawić w jego miejscu nowoczesne osiedle. Na plac budowy wjechał ciężki sprzęt. Rozpoczęła się operacja wyburzania, która miała ostatecznie pogrzebać historię tego miejsca. Ale los chciał inaczej. Podczas prac rozbiórkowych w byłym skrzydle dyrekcyjnym operator koparki, burząc jedną ze ścian, natrafił na nieoczekiwany opór. Myślał, że to element zbrojenia, ale gdy łyżka koparki uderzyła ponownie, ze ściany wysunęła się mała, metalowa skrytka, która z brzękiem upadła na gruz. Robotnicy, zaciekawieni, podnieśli ją. Była to prosta, domowej roboty kaseta, zaspawana z kawałków blachy. Wyglądała jak coś, co miało być ukryte na zawsze. Zgodnie z procedurami o znalezisku powiadomiono policję. Początkowo nikt nie wiązał tego z żadną starą sprawą. Ale gdy technicy po kilku godzinach pracy zdołali otworzyć skrytkę, w środku owinięty w folię bąbelkową leżał mały czarny dyktafon i dwie mikrokasety. Na jednej z nich małą, odręczną naklejką napisano jedno słowo – Chemitex. Wtedy dyżurny oficer, stary policjant pamiętający lata dziewięćdziesiąte, skojarzył fakty. Natychmiast zadzwonił do prokuratora z archiwum X. Wiadomość o odkryciu dotarła do Anny Wróblewskiej tego samego wieczoru. Gdy usłyszała w słuchawce słowa „Znaleźliśmy dyktafon, pani mąż”, poczuła, jak uginają się pod nią nogi. Dwadzieścia pięć lat czekania, dwadzieścia pięć lat nadziei i zwątpienia. Wszystko skondensowane w jednej chwili. Wiedziała, że to jest ten moment. Moment, na który czekała i którego jednocześnie panicznie się bała. Moment, w którym pozna prawdę. Odkrycie dyktafonu w ruinach Chemiteksu było niezwykłe. Skrytka została zamontowana w ścianie gabinetu, który w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku należał do głównego księgowego firmy.
To on musiał być tajemniczym informatorem Piotra. To on, Adam, musiał ukryć nagranie, prawdopodobnie tuż po spotkaniu z dziennikarzem, być może czując, że grozi mu niebezpieczeństwo. Schował dowód w jedynym miejscu, które wydawało mu się bezpieczne, w sercu jaskini lwa. Rozpoczął się delikatny proces odzyskiwania danych z kruchej, magnetycznej taśmy. Eksperci z laboratorium kryminalistycznego pracowali dzień i noc. Cała Polska poruszona historią, która nagle odżyła, wstrzymała oddech. Po dwudziestu pięciu latach ciszy głos Piotra Wróblewskiego miał przemówić po raz ostatni. I wszyscy czuli, że to, co powie, na zawsze zmieni obraz polskiej transformacji. W małym, wygłuszonym pomieszczeniu w prokuraturze Anna Wróblewska usiadła przed głośnikami. Obok niej siedział prokurator i ten sam redaktor naczelny, który dwadzieścia pięć lat temu odebrał ostatni telefon od Piotra. Technik nacisnął przycisk play. Z głośników popłynął szum, trzask, a potem głos. Głos, którego Anna nie słyszała od ćwierć wieku. Głos jej męża. Był spokojny, opanowany, profesjonalny. Zadawał pytania. Panie Adamie, proszę powtórzyć do mikrofonu. Kto stał za spółką, która kupiła Chemitex? Pytał Piotr. A potem odezwał się drugi głos. Głos mężczyzny, pełen strachu, drżący. To nie była spółka, to była pralnia. Pieniądze szły od Pershinga, a gwarantem był minister K. Oni podzielili się firmą po połowie. Ja mam na to dokumenty, wyciągi skąd. Oni wyprowadzili z firmy ponad dwieście milionów dolarów. Przez następne czterdzieści minut na taśmie rozgrywał się dramat. Informator, główny księgowy Chemitexu, Adam S., ze szczegółami opisywał cały mechanizm afery prywatyzacyjnej. Podawał nazwiska polityków z pierwszych stron gazet, znanych biznesmenów i bossów mafii pruszkowskiej. Opisywał, jak fałszowano wyceny, jak zastraszano członków komisji przetargowej, jak pieniądze były prane przez zagraniczne banki. To była mapa drogowa największej afery korupcyjnej tamtych lat. Piotr z dziennikarską precyzją dopytywał o szczegóły, prosił o dowody, upewniał się, że wszystko jest nagrane. W jego głosie słychać było rosnące podniecenie, świadomość, że trzyma w ręku historię życia. W pewnym momencie zapytał, czy nie boi się pan, panie Adamie? A księgowy odpowiedział cicho, boję się, ale bardziej boję się milczeć. Oni i tak mnie znajdą. Chcę tylko, żeby pan to opublikował, żeby ludzie się dowiedzieli. Nagranie kończy się nagle. Słychać pukanie do drzwi. Głos Adama S. zamiera. O Boże, już tu są, szepcze.
Piotr mówi spokojnie, proszę zachować spokój, nie otwierać. A potem słychać huk, wyważane drzwi, krzyk informatora, głos Piotra krzyczącego, dziennikarz, jestem z prasy. A potem seria głuchych uderzeń, trzask łamanych mebli i ostatni dźwięk, dyktafon upadający na podłogę. Nagranie się urywa. W pokoju prokuratury zapanowała cisza. Anna płakała bezgłośnie. Po dwudziestu pięciu latach usłyszała ostatnie chwile życia swojego męża. Nie był dłużnikiem, nie był zdrajcą. Był bohaterem, który do samego końca wykonywał swoją pracę, który próbował chronić swojego informatora. Głos z przeszłości opowiedział całą prawdę. Prawdę o zbrodni, która założyła Trzeciej Rzeczpospolitą. Nagranie z dyktafonu stało się fundamentem największego śledztwa w historii współczesnej Polski. Prokuratura powołała specjalny zespół, który uzbrojony w dowody z taśmy zaczął na nowo składać w całość elementy układanki. Głosy z nagrania poddane analizie fonoskopijnej zostały bezsprzecznie zidentyfikowane. Śledczy mieli teraz nie tylko relacje, ale także nazwiska, daty i mechanizmy działania. Okazało się, że informator Piotra, Adam S., główny księgowy, również zniknął tego samego dnia co dziennikarz. Oficjalnie uznano, że sprzeniewierzył pieniądze i uciekł z kraju. Nagranie dowodziło, że został porwany i najprawdopodobniej zamordowany razem z Piotrem. Jego historia była lustrzanym odbiciem losu dziennikarza. Obu próbowano zhańbić, by ukryć prawdę o ich śmierci. Śledczy, bazując na informacjach z taśmy, dotarli do ukrytych przez lata dokumentów bankowych. Potwierdziły one każdy szczegół z opowieści księgowego. Prywatyzacja Chemiteksu była gigantycznym oszustwem, w którym państwo straciło setki milionów dolarów. Pieniądze trafiły na prywatne konta polityków i gangsterów, stając się kapitałem założycielskim wielu legalnych dziś fortun. Rozpoczęły się aresztowania. W ciągu kilku tygodni zatrzymano kilkanaście osób. Wśród nich był były minister transformacji, wówczas już sędziwy, szanowany polityk, często występujący jako autorytet moralny. Był też jeden z najbogatszych Polaków, właściciel ogromnego holdingu, który swoją karierę zaczynał od prywatyzacji Chemiteksu. Aresztowano również kilku byłych bossów mafii pruszkowskiej, którzy odsiadywali już wyroki za inne przestępstwa.
Polska wstrzymała oddech. Skandal, nazwany przez media aferą taśmową Wróblewskiego, zdominował życie publiczne na wiele miesięcy. Był to narodowy rachunek sumienia z lat dziewięćdziesiątych, bolesne spojrzenie w lustro i pytanie, na jakich fundamentach zbudowano nową Polskę. Historia Piotra przestała być prywatną tragedią. Stała się sprawą wagi państwowej. Śledztwo w końcu ujawniło, co stało się z Piotrem i Adamem S. Po porwaniu z mieszkania księgowego zostali oni wywiezieni do opuszczonego magazynu pod Warszawą należącego do mafii. Tam byli torturowani. Oprawcy chcieli się dowiedzieć, czy istnieją inne kopie nagrania i komu jeszcze ufali. Obaj mężczyźni milczeli aż do śmierci. Ich ciał, jak zeznał jeden ze skruszonych gangsterów, pozbyto się w sposób, który miał uniemożliwić ich odnalezienie na zawsze. Rozpuszczono je w kwasie w beczkach, które następnie zabetonowano w fundamentach budowanego wówczas centrum handlowego. Ujawnienie prawdy o losie Piotra Wróblewskiego było dla Anny końcem jednej drogi i początkiem drugiej. Koniec niepewności, która dręczyła ją przez dwadzieścia pięć lat. Początek żałoby, którą mogła wreszcie przeżyć, wiedząc, co stało się z jej mężem. Nie było grobu, na którym mogłaby złożyć kwiaty, ale była prawda, oczyszczona i ostateczna. Imię Piotra zostało w pełni zrehabilitowane. Z domniemanego oszusta stał się bohaterem i męczennikiem walki o wolne słowo. Procesy w aferze taśmowej Wróblewskiego ciągnęły się latami, ale w końcu zapadły wyroki. Były minister mimo zaawansowanego wieku został skazany na wieloletnie więzienie. Umarł w areszcie domowym, czekając na apelację. Biznesmen oligarcha stracił większość swojego majątku i również trafił za kratki. Gangsterzy otrzymali dodatkowe wyroki za morderstwo. Sprawiedliwości, choć spóźnionej o ćwierć wieku, stało się zadość. Fundacja imienia Piotra Wróblewskiego zyskała ogromny rozgłos i wsparcie. Stała się jedną z najważniejszych organizacji pozarządowych w Polsce, patrzącą władzy na ręce. Nagroda jego imienia stała się symbolem najwyższych standardów w dziennikarstwie. Każdy młody reporter marzył, by ją zdobyć. Imię Piotra, które próbowano zhańbić, teraz stało się synonimem odwagi i uczciwości. Państwo polskie w symbolicznym geście przyznało Piotrowi Wróblewskiemu pośmiertnie Order Orła Białego, najwyższe odznaczenie państwowe. Podczas uroczystości w Pałacu Prezydenckim order odebrała Anna. W swoim krótkim, poruszającym przemówieniu powiedziała: Piotr wierzył, że słowa mają moc.
Dziś wiemy, że jego ostatnie nagrane słowa miały moc zburzenia muru kłamstwa. Ta nagroda nie jest tylko dla niego, jest dla wszystkich dziennikarzy, którzy ryzykują życie, byśmy my mogli żyć w prawdzie. Sprawa Piotra doprowadziła do ważnych zmian w prawie. Uchwalono ustawę o ochronie dziennikarzy i sygnalistów, która miała zapobiec podobnym tragediom w przyszłości. Wprowadzono też większą transparentność w procesach prywatyzacyjnych. Śmierć jednego człowieka, jego ostatni reportaż, którego nie zdążył napisać, paradoksalnie uczyniła Polskę odrobinę lepszym i bardziej sprawiedliwym krajem. Cena prawdy okazała się niezwykle wysoka. Zapłacił za nią swoim życiem Piotr i jego informator. Zapłaciła za nią Anna dekadami cierpienia i niepewności, ale ich ofiara nie poszła na marne. Ujawniła raka korupcji, który toczył młode państwo i zmusiła społeczeństwo do konfrontacji z niewygodną prawdą o sobie. Głos z przeszłości, choć cichy i zniekształcony, okazał się głośniejszy niż wszystkie kłamstwa systemu. Lata po wielkim skandalu życie w Polsce toczyło się dalej. Nowe afery zastąpiły stare, nowe pokolenie dziennikarzy tropiło nowe układy. Ale historia Piotra Wróblewskiego na stałe weszła do kanonu historii walki o wolną Polskę. Stała się lekturą obowiązkową na wydziałach dziennikarstwa, przestrogą i inspiracją. Jego postać obrosła legendą, ale była to legenda oparta na prawdzie. Anna Wróblewska do końca swoich dni prowadziła fundację imienia męża. Nie wyszła ponownie za mąż. Mówiła, że jej serce na zawsze pozostało z Piotrem. Zmarła w dwa tysiące trzydziestym roku, otoczona szacunkiem i miłością całego środowiska dziennikarskiego. Zgodnie z jej wolą została skremowana, a jej prochy rozsypano nad Wisłą, w miejscu, gdzie znaleziono samochód Piotra. Tam, gdzie ich wspólna historia się urwała, tam też symbolicznie się zakończyła. W Warszawie, na skwerze Wolnego Słowa, postawiono pomnik. Nie jest to pomnik Piotra, to pomnik wszystkich dziennikarzy, którzy zginęli lub ucierpieli w obronie prawdy. Ma on formę starego dyktafonu z brązu, a z jego głośnika w rocznicę zniknięcia Piotra odtwarzane jest jego ostatnie nagranie. Ludzie przystają, słuchają w milczeniu. Głos z przeszłości wciąż brzmi, wciąż ostrzega, wciąż porusza.
Czasem, gdy młody dziennikarz odbiera nagrodę im Piotra Wróblewskiego, mówi w swoim przemówieniu: Nie znałem Piotra osobiście, ale czuję, jakby był moim mentorem. Jego historia nauczyła mnie, że nasza praca to nie tylko zawód, to misja i że czasem trzeba być gotowym zapłacić za nią najwyższą cenę. W ten sposób duch Piotra żyje dalej, w kolejnych pokoleniach reporterów, którzy nie boją się zadawać trudnych pytań. Nie znamy jego grobu, ale znamy jego historię. Nie możemy zapalić znicza na jego mogile, ale możemy zapalić w sobie iskrę jego odwagi. Historia Piotra Wróblewskiego to opowieść o tym, że nawet jeśli fizycznie można zniszczyć człowieka, jego idee i słowa mogą przetrwać i zwyciężyć. Jego głos próbowano uciszyć, zamurować w ścianie, pogrzebać pod gruzami zapomnienia, ale prawda raz nagrana brzmi wiecznie. I choć od tamtych wydarzeń minęło już wiele lat, ta historia wciąż rezonuje. Przypomina nam, że demokracja i wolność słowa nie są dane raz na zawsze, że trzeba o nie dbać i walczyć każdego dnia. Tak jak walczył o nie Piotr z małym dyktafonem w ręku, aż do samego gorzkiego końca. Jego ostatni reportaż nigdy nie został napisany, ale jego ostatnie nagranie stało się najważniejszym tekstem w historii polskiego dziennikarstwa.